Przypowieści Salomona, rozdział dwunasty, wiersz dziesiąty. Sprawiedliwy dba o życie swojego bydła, lecz serce bezbożnych jest okrutne. Ludzi sprawiedliwych, pobożnych można rozpoznać po tym, jak traktują zwierzęta. Wyraźnie tutaj czytamy w tym tekście, że ci, którzy są sprawiedliwi, dbają o zwierzęta. Sprawiedliwy dba o życie swojego bydła. Ale ci, którzy nie mają Boga w sercu, są bezbożni, potrafią być okrutni, bezlitośni, potrafią być bestialscy względem zwierząt. No bo przecież zwierzę się tak nie obroni. Człowiek ma możliwość się obronić, człowiek ma możliwość zaskarżyć kogoś do sądu za złe traktowanie, ale zwierzęta? No właśnie. Taka przemoc nad słabszym, nad słabszym gatunkiem w pewnym sensie, kiedy też człowiek może używać różnych metod, aby ujarzmić, czy zniewolić, czy źle traktować jakieś zwierzę. Ale sprawiedliwy człowiek cechuje się tym, że ma serce do zwierząt, bo przecież to jest Boże stworzenie. Przecież zwierzęta, tak jak ludzie, odczuwają ból, odczuwają smutek, apatię. Również zwierzęta potrafią płakać, ale zwierzęta również potrafią się cieszyć i odczuwać taką radość i zadowolenie. Zwierzęta są stworzeniem Bożym i Bóg nam, ludziom, przekazał taką odpowiedzialność, aby troszczyć się o zwierzęta, aby je szanować, aby je chronić, aby je godnie traktować. W objawieniu Jana czytamy o tym, że nawet w niebie są cztery postacie, które w pewien sposób reprezentują świat zwierząt. Czytamy o tym, że pierwsza postać podobna jest do lwa, druga postać podobna jest do cielca, trzecia ma jakby twarz człowieka, czyli jakby gatunek małp człekokształtnych, możemy tak wniosek wyciągnąć. Czwarta postać podobna jest do orła w locie, czyli orzeł, który reprezentuje ptaki. To nie jest tak, że Bóg się nie interesuje zwierzętami. Bóg się interesuje i patrzy na każdą krzywdę, którą się zwierzętom wyrządza. W liście do Rzymian czytamy w ósmym rozdziale: Stworzenie zostało poddane znikomości nie z własnej woli, lecz z woli tego, który je poddał w nadziei, że i samo stworzenie będzie wyzwolone z niewoli skażenia ku chwalebnej wolności dzieci Bożych. Wiemy bowiem, że całe stworzenie wespół wzdycha i wespół boleje aż dotąd. A nie tylko ono, lecz i my sami, którzy posiadamy zaczątek ducha, wzdychamy w sobie, oczekując synostwa odkupienia ciała naszego. A więc widzimy, Że stworzenie, które nie ma ducha Bożego. My ludzie mamy zaczątek ducha, stworzenie nie, zwierzęta nie. Ale one również wzdychają, oczekując wyzwolenia, boleją nad swoim stanem, boleją nad tym, cierpią z powodu tego, jak człowiek je traktuje. Jest wielka odpowiedzialność za środowisko, w którym żyjemy, za przyrodę, za zwierzęta, za naturę, w której żyjemy. Bo przecież to wszystko jest nam dane od Boga, abyśmy tym właściwie szafowali, abyśmy tym rozporządzali tak, by przynosiło to błogosławieństwo i to wszystko się odbywało w takich godnych warunkach. Wszelkie zaśmiecanie środowiska, ile śmieci wyrzuca się do mórz, do oceanów. I te zwierzęta morskie zaplątują się w różne przedmioty, w różne rzeczy, połykają plastikowe torebki, męczą się w męczarniach, później muszą ginąć. Wierzę, że też wszelkie kłusownictwo spotka się z Bożym Sądem. Bóg rozliczy, Bóg pociągnie do odpowiedzialności również człowieka za to, jak szafował tym Bożym stworzeniem. A przecież ono jest tak piękne. Z pewnością zgodzimy się, że niejednokrotnie zwierzę, pies, potrafi być bardziej wiernym przyjacielem niż człowiek. Dzisiaj przez tą inspirację chcę uświadomić sobie i nam wszystkim, że to, jak traktujemy przyrodę, traktujemy zwierzęta, świadczy o naszej duchowości. Świadczy o tym, jaki mamy szacunek do tego, co Bóg sam stworzył. On jest stwórcą. I chciałbym zachęcić nas wszystkich do tego, żebyśmy byli dobrzy dla zwierząt. Żeby nie było żadnego okrucieństwa, żadnego bestialstwa. Bo Bóg patrzy na to wszystko. Chciałbym, abyśmy i w ten sposób, to jest taki sposób, o którym się w zasadzie nie mówi, ale to jest również sposób składania świadectwa tego, jakimi jesteśmy chrześcijanami. Jaką miłość mamy, jaki szacunek mamy również do Bożego stworzenia, do zwierząt. Bóg już tak postanowił nawet w Starym Testamencie, że zwierzęta muszą być szanowane. Dał instrukcje, dał przykazania, przecież nawet wprowadzenie, ustanowienie sabatu było ze względu również na zwierzęta, aby zwierzęta nie pracowały, aby miały odpoczynek, nawet aby ziemia, gleba miała odpoczynek. Gdy już jest mowa o roku sabatowym, co siódmy rok nie wolno było siać. Co wyrosło, to wyrosło. Był rok również jubileuszowy, rok pięćdziesiąty, czyli zbiegały się dwa lata, czterdziesty dziewiąty i pięćdziesiąty rok, kiedy ziemia miała odpocząć, kiedy zwierzęta pociągowe, zwierzęta, bydło miało odpocząć.
A więc widzimy, że jest Boże staranie o zwierzęta, o to, co sam Bóg stworzył. I nam zaufał Bóg, że będziemy właściwie traktować te stworzenia. Sprawiedliwy dba o życie swojego bydła, lecz serce bezbożnych jest okrutne. Dziękujemy Ci, Boże, za piękno Twojego stworzenia, za przyrodę, za zwierzęta. Chcemy szanować Twoje stworzenie. Dopomóż nam, abyśmy w ten sposób wyrażali naszą duchowość, naszą dojrzałość i sprawiedliwość, jaką mamy w Tobie. Amen.